Cześć, dzisiaj mam dla Was całkiem świeże informacje odnośnie konsoli PlayStation sześć. Kiedy potencjalnie ma być data zapowiedzi oraz premiery tej konsoli oraz kiedy pierwsze devkity zaczną trafiać do deweloperów. Zapraszam do materiału. Partnerem kanału jest firma Desktronic, oferująca wysokiej jakości biurka z elektrycznie regulowaną wysokością blatu oraz komfortowe krzesła z dużym zakresem regulacji, które dopasują się do Twoich indywidualnych potrzeb. W opisie filmu znajdziesz linki do strony Desktronic oraz kod rabatowy. Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony madz i dzisiaj poruszę temat konsoli PlayStation sześć. Już od dłuższego czasu pojawiają się różne plotki, przecieki dotyczące potencjalnej premiery tej konsoli. Też specyfikacji, ale moim zdaniem trochę za wcześnie mówić jeszcze o technologii. Oprócz tego, że pewnie będą używać dostępnej za rok, dwa lata technologii jak Zen pięć czy R D N A pięć, jeżeli chodzi o chip graficzny. To tyle, jeżeli chodzi o specyfikację, a jeżeli chodzi o datę premiery, to jest akurat ciekawe ze względu na to, że ostatnie bar-, ostatnio bardzo popularne były plotki sugerujące, że PlayStation sześć może ukazać się jeszcze nawet w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, co moim zdaniem już od dłuższego czasu jakoś zbyt optymistycznie to brzmi, ze względu na to, że jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że PlayStation pięć Pro zostało wydane nawet jeszcze niecały rok temu i właściwie nadal się rozkręca, jeżeli chodzi też i o wsparcie deweloperów i gier, więc wydawanie konsoli właściwie już za dwa lata to trochę tak wcześnie by się wydawało, więc dwa tysiące dwudziesty ósmy rok chyba tak lepiej brzmiał w moim przekonaniu. Ale teraz mamy nowe informacje sugerujące, że PlayStation pięć, przepraszam, PlayStation sześć może się ukazać nawet rok później, czyli w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku. E, oczywiście, e, ta informacja pochodzi od, e, pana, który się nazywa Detective Seeds na Twitterze. E, jest to gość, który twierdzi, że ma kontakty z, w PlayStation i rozmawiał z inżynierem, który właśnie pracuje nad hardwarem tam. I on twierdzi, twierdzi, że PlayStation sześć zostanie zapowiedziane w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, a premiera konsoli na rynku ma nastąpić no, generalnie pod koniec dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku, czyli jesień, zima. Nic tu nowego nie ma, jeżeli chodzi o jesień, zima, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę zarówno Xboxa, jak i PlayStation, to jakoś nie przypominam sobie konsoli od nich, która miałaby premierę jakoś na wiosnę. Nintendo to trochę inna bajka, bo Switch pierwszy został wypuszczony w lutym, a teraz mamy, mieliśmy premierę w czerwcu? Czy początek czerwca, dobrze mówię. Więc to by się wszystko zgadzało. Zaraz wrócę do dat konkretnie, jeżeli chodzi o, o, o lata. Tutaj mamy też dodatkową informację, że devkity, czyli te takie prototypy pierwszych konsol, trafią do deweloperów już podobno na wiosnę przyszłego roku, a PlayStation pięć Pro ma dostać upgrade, jeżeli chodzi o F S R cztery. I teraz ciekawe jest to, że on tutaj mówi o F S R cztery i to jest informacja z piątego czerwca, przepraszam, lipca. I kiedy to było? Nie jestem pewien, kto pierwszy wypuścił informację, czy, czy sam Mark Cerny potwierdził, że F S R będzie dostępne już w przyszłym roku, czy to było przed piątym lipca, czy po piątym lipca, bo chodzi mi o to, że to, co on mówi, wpisuje się w to, co Mark Cerny właśnie ujawnił też oficjalnie. I właśnie nie, nie jestem pewien, kto ujawnił to pierwszy. No nieważne, w każdym razie, tak jak zawsze, jeżeli chodzi o takie zapowiedzi, takie informacje, zawsze trzeba je trochę traktować z przymrużeniem oka. Nie dlatego, że nie są zawsze prawdą, ale może dlatego bardziej, że czasami plany się zmieniają, więc czasami ci insiderzy dostają trochę po uszy za to, że a, źle powiedział, a potem zostało później albo wcześniej coś ujawnione, albo się ukazało, ale no wiecie, oni też bazują na planach wewnętrznych, które czasami się zmieniają, czasami pewne projekty w ogóle zostają anulowane, więc to też trzeba na to po prostu brać poprawkę. To nie jest tak, że ja twierdzę, że Detective Seeds czy ten inżynier, z którym on rozmawiał, ma rację lub nie ma racji, tylko mówię, że pewne plany mogą się zmienić. Nawet jeżeli na dzień dzisiejszy data premiery PlayStation sześć może być zaplanowana na, na dwa tysiące dziewiąty rok, nie wiadomo, może wypuszczą w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Co nie zmienia faktu, że mm, przede wszystkim ten dwa tysiące dwudziesty siódmy rok, o którym tyle się mówiło jeszcze kilka tygodni temu, no tak jak wspomniałem na początku, brzmiał trochę zbyt optymistycznie, a druga sprawa jest taka, że PlayStation pięć Pro zostało wydane całkiem niedawno, więc no trochę by tak, że tak powiem, zabili własną swoją konsolę, tym bardziej, że zarówno PlayStation pięć Pro, jak i PlayStation pięć świetnie się sprzedają, zwłaszcza PlayStation pięć, które nie dość, że teraz już no, coraz lepiej jest wykorzystywane przez deweloperów. Oczywiście zdal, nadal zdarzają się sytuacje, gdzie mm, no, gry no, są źle zoptymalizowane, ale to, na to nikt nic nie poradzi. A no, biorąc pod uwagę to, jak dobrze nadal się PlayStation pięć sprzedaje, to wypuszczanie konsoli już właściwie za no, niecałe dwa lata, no za dwa lata yy, raczej nie. Z jednej strony fajnie by było dla entuzjastów, ale dla casuali to chyba jednak za wcześnie. Biorąc pod uwagę to jeszcze, że masa ludzi, i to naprawdę mówimy o milionach użytkowników, nadal używa PlayStation cztery i PlayStation już od tamtego roku, w tamtym roku już opublikowali raport sugerujący, znaczy nie sugerujący, poparty danymi, przecież mają dostęp do osób, które się logują. Połowa ludzi, połowa, połowa użytkowników PlayStation w tamtym roku to byli nadal, play, to byli nadal użytkownicy PlayStation cztery. Więc no w tym roku pewnie już jest ich trochę mniej, ale nadal to są miliony, dziesiątki milionów ludzi, bo jeżeli weźmie, założymy, że teraz tych aktywnych użytkowników jest chyba około stu dwudziestu, tak mi się wydaje jakoś tak, no to mamy sześćdziesiąt milionów PlayStation pięć czy tam więcej, no to co najmniej pięćdziesiąt, jak nie czterdzieści, pięćdziesiąt milionów to są nadal użytkownicy uży-, korzystający z PlayStation cztery. No a tu Sony by wyjechało już od razu z PlayStation sześć. No to z jednej strony to dopiero byłby przeskok z PlayStation cztery na PlayStation sześć, nie? Ale chodzi mi o to, że wydaje mi się, że Sony nie będzie się bardzo spieszyło z wydaniem PlayStation sześć, bo nie musi. Microsoft ogólnie w pewnym sensie olał sprzęt, w sensie, że no nadal będzie produkował swoje konsole, ale już nie, nie będzie taki agresywny, jeżeli chodzi o promowanie i sprzedaż swoich konsol, więc Sony nie będzie musiało aż tak się spieszyć. Raz, że będą mieli mniejsze ceny, jeżeli poczekają trochę z premierą PlayStation, a poza tym będą, będą mieli więcej czasu na przygotowanie premiery, tak? Więc, a nie jest to łatwe, zresztą jak sobie popatrzycie ostat-, na ostatnią premierę Nintendo, gdzie Nintendo podobno pierwsze plany miały być, żeby wypuścić tą konsolę już w tamtym roku, a musieli czekać, a poczekali aż do czerwca z powodu na, na dostępność sprzętu i różnych części do tych konsol, no i oczywiście też developingu gier. Um, więc y, ja uważam, że Wcześniej niż dwa tysiące dwudziesty ósmy rok to na pewno PlayStation sześć nie, nie zobaczymy. Może nawet w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku, jeżeli Xbox faktycznie z tą swoją nową strategią nie będzie aż tak bardzo dociskał PlayStation, jeżeli chodzi o, o konkurencję w sprzedaży konsol, a ogólnie Xbox się w ogóle już teraz prawie nie sprzedaje, taka jest prawda. E, rok temu już się kiepsko sprzedawał, a teraz sprzedaje się jeszcze gorzej, więc takie są po prostu fakty i Sony nie sądzę, żeby się jakoś tam specjalnie z tym spieszyło. Jeżeli już coś, to możemy rozważyć ewentualnie premierę może jakiejś konsoli przenośnej wcześniej, bo to byłoby uzupełnienie tego, co, co mamy, tak? Tym bardziej, że ta konsola no, też nie będzie jakoś super mocna, więc wy-, wypuszczenie jej trochę wcześniej przed PlayStation sześć miałby może większy sens, zobaczymy. W każdym razie tak to na dzisiaj wygląda. Oczywiście to są wszystko przecieki, a nie oficjalne informacje, więc zawsze trzeba to traktować z przymrużeniem oka, ale mimo wszystko ciekawe informacje na pewno. Dobrze, słuchajcie, to chyba tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym materiale. Cześć!